Izu, co powiesz wszystkim kibicom twoim bokserskim, ale też ogólnie fanom boksu, którzy martwią się, że ta przerwa bokserska e, zamieniona na salę taneczną źle wpłynie na twoją karierę, która w końcu zaczynała e, nabierać rozpędu, w końcu wchodziła na właściwy tor.
Mhm. Mhm. E, powiem tak, że nie ma się co martwić, nie traćcie na to energii, e, ja też e, nie tracę na to energii. E, opcje są tylko dwie, albo wpłynie to pozytywnie, albo negatywnie i dowiemy się już wkrótce. Wiesz, to nie będziemy czekać na to pięć lat, tylko się, wiesz, dowiemy za parę miesięcy, tak, w momencie, kiedy wskoczę ponownie do ringu. Um, wiesz, najtrudniej w tej sytuacji jest mi, e, nie, nie kibicom, pomimo że raz na jakiś czas pomyślą o mnie i sobie myślą, no fajnie było, gdyby Izu boksował, ale ja jednak, e, wiesz, jestem teraz na co dzień w zupełnie innej rzeczywistości, e, wiesz, no, no robię coś, czego nie spodziewałem się, że będę robił, em, ale robię i staram się robić to dobrze, wiesz, e, głód walki mam ogromny, a bardzo mi brakuje po prostu, wiesz, treningów razem z moim trenerem Kevinem Berry. E, I, i nie ukrywam, że nie mogę się doczekać, aż ponownie rozpocznę e, intensywne treningi bokserskie i będę już e, dążył do kolejnej walki, ale na chwilę obecną jestem tutaj i wiesz, mogą mnie wspierać w tym, co robię w tym momencie, albo nie, wiesz, no to jest, to jest w zasadzie bez różnicy, bo ja i tak zrobię to, e, co powiedziałem, że zrobię. Um, i, i tyle.
Mhm. Miałeś plan, żeby poza tymi treningami tanecznymi trochę sobie popracować z Robertem Złotkowskim tutaj tak. w Warszawie. On był kontuzjowany jakiś tak. czas. Co z tym tematem?
E, Dałem mu, dałem mu czas, <laughs> żeby doszedł do siebie i myślę, że już po tym, po tym piątku e, tak naprawdę e, rozpocznę treningi już takie jakby bardziej zaplanowane, wiesz, bokserskie i też trening siłowy e, z kimś, mam tam na razie kilka, kilka imion e, osób, z którymi chcę współpracować. Um, no i wtedy tak, wiesz, będzie to bardziej zbalansowane, nie? Bo to dla mojego zdrowia psychicznego przede wszystkim jest potrzebne, bo, e, bo, bo wiesz, e, Taniec z Gwiazdami, e, wiesz, e, jest bardzo pochłaniającym programem, um, i wiesz, ale nie mogę pozwolić na to, żeby mnie odciągnął od mojego nadrzędnego celu, jakim jest po prostu boksowanie, nie? I bycie w tym najlepszym.
Mhm. Ale w tym momencie to jest tylko zdrowie psychiczne, czy też potrzebujesz miejsca, gdzie trochę się wyżyjesz, bo tutaj wszystko jest stonowane, widzę.
Wiesz co, no przede wszystkim moje zdrowie psychiczne, zdrowie Hani, tak, żeby nie musiała się ze mną kłócić, tak. No to jest po prostu, wiesz, no to takie moje życie jest i, i wiesz, trening bokserski jest mi potrzebny. No teraz to widzę, bo mówię, ja jestem zmęczony fizycznie e, tymi treningami tutaj, ale taki, wiesz, no niespełniony trochę, nie? Więc tak, wiesz, chodzę jak, wiesz, jak, jak dziki kot zamknięty w klatce i, i wiesz, i no i szukam miejsca, żeby gdzieś e, dać upust tej energii, więc e, myślę, że na pewno jak zacznę, wiesz, e, robić to, co lubię robić najbardziej, to, To wrócę do jakiegoś takiego balansu, wiesz, <laughs> psychicznego.
No właśnie, może powiedz, jak wygląda twój dzień treningowy, bo to jest ciekawe, bo wiemy, że w boksie to są dwie intensywne godziny, półtorej, regeneracja, odpoczynek, sen, druga jednostka treningowa, jedzenie, sen. Jak tutaj wygląda to?
Wiesz co, tutaj właśnie jest tak, że um, nie ma takiej intensywności. Momentami to występuje, ale ogólnie jest to takie bardziej rozciągnięte w czasie, nie? Więc na przykład dzisiaj e, mamy tutaj być pięć godzin, od dziesiątej do piętnastej, no teraz mamy przerwę dla was. Um, później zaplanowany był jeszcze jeden trening wieczorny, który być może sobie odpuścimy, um, ale ogólnie dużo tego jest i to objętościowo jest, jest dużo. No, to tak jakbym, wiesz, no jednak będąc pięściarzem nie jestem wytrzymałościowcem na takiej zasadzie, no nie biegam maratonów. Mogę zrobić, wiesz, dyszkę, mogę zrobić więcej, ale na pewno, wiesz, maratony mnie nie interesują. Lubię, wiesz, krótką, intensywną pracę, a później fajrant.
Okej, to na koniec jeszcze powiedz mi, kto wygra, Anthony Joshua czy Charles Martin?
A wiesz co, to jest, to jest ciekawy pojedynek. Tak naprawdę niestety, wiesz, nie zobaczyłem e, za dużo ze strony Charlesa Martina z Głazkowem, bo po prostu bo nie było kiedy się rozkręcić, tak, pomimo, że, że Martin tam e, uważał, że, że chłopak się przewrócił po jego ciosach. Ze strony Joshua już troszeczkę więcej zobaczyliśmy, e, między innymi po walce z Dylanem White'em i e, no myślę, że Joshua jest faworytem w tej walce. E, ja nie wiem, czy on walczył wcześniej z Mańkutem. Um, na zawodowym ringu nie wydaje mi się. Um, no ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że, że Martin jest, jest, jest to kawał chłopa jednak i wiesz, ta odwrotna pozycja zawsze może, wiesz, sprawić problem um, przeciwnikowi. Ja, ja stawiam na Joshua mimo wszystko.
Wiesz, co wszyscy mówią, że idealnym sparring partnerem dla Martina byłbyś ty.
No bardzo możliwe. Myślę, że zrobiłbym tam dobrą robotę, a też bym miał okazję troszeczkę więcej popracować z mańkutami, bo jest kilku mocnych w czołówce wagi ciężkiej w tym momencie, więc no ja byłbym na tak, ale w tym momencie tańczę. No, <laughs> dzięki bardzo.